Pani Ilono.
Tak.
Jak zwykle pani olśniewająco wygląda, od stóp do głów.
To jest wszystko kwestia gustu, bo podobno o gustach się nie dyskutuje, o guście moim dyskutuje się bardzo często.
Tak.
A ja, a ja może nawet nie z premedytacją, ja z zamiłowaniem zakładam te rzeczy, które są dla mnie ciekawe, a jednocześnie dzięki którym mogę promować ludzi, którzy są tego warci.
No dobrze, no to proszę nam opowiedzieć, co dzisiaj pani ma na sobie.
Najważniejszą rzeczą z mojej kreacji jest spódnica, ponieważ spódnica jest pomysłu Maćka Muszyńskiego, czyli Mima. To jest Mima Dress, ale Maciek tak naprawdę słynie z tego, że robi torby, Mima Bags. No i torby są rewelacyjne, ale żeby robić zdjęcia toreb, potrzebne są kreacje. On te kreacje szyje tylko dla mnie, na potrzeby zdjęć, a ja z zamiłowaniem zakładam je na siebie, bo po pierwsze są wyróżniające, są kolorowe, są inne, ale też są jedyne w swoim rodzaju. To jest jedyna taka spódnica i być może już nie będzie drugiej podobnej.
Bardzo pięknie.
A torebka jest z kolei e, mojej następnej bardzo bliskiej znajomej, to jest e, Agata Biały z Krakowa, Magia. I też jestem dumna, że, bo to jest troszeczkę u nas w kraju tak, że cudze chwalicie, swego nie znacie. A jest naprawdę wiele firm znakomitych, wielu projektantów znakomitych, nie tylko tych wielkich i uznanych jak Paprocki Brzozowski, ale na przykład firma Magia, która robi świetne torby.
To proszę mi powiedzieć, jak długo przygotowywała pani się <laughs> do dzisiejszego eventu?
Najpierw zaczęłam wczoraj szukać, co ewentualnie mogłabym założyć. Przygotowałam e, tak naprawdę trzy alternatywy. E, no i dzisiaj rano podjęłam decyzję, że ta. E, ile się szykowałam? Pół godziny makijaż, dwadzieścia minut fryzura. No i jestem.
Pół godziny makijaż to nawet lepiej od nas, <laughs> także super.
Wiesz co, ja już tyle razy wykonywałam ten makijaż, że już chyba bez lustra i na ciemno mogłabym to zrobić.
Czyli pani sama wykonuje makijaż.
Znaczy nie zawsze. Czasami jeżeli mam więcej czasu albo moja, moje bliskie znajome, które świetnie go robią, mają czas, ale one robią tak świetnie makijaże, że nie zawsze czas mają na to, żeby mnie pomalować. A dzisiaj, ponieważ byłam zabiegana, miałam dużo rzeczy do zrobienia, to nawet nie pytałam, stwierdziłam, że zrobię sama. A włosy, tekstura. Damian Siczek, młody, bardzo zdolny chłopak, który robi, wykonuje to bardzo, bardzo szybko. I to jest fajne, że, że przychodzę, on wie, czego chce. Ja zazwyczaj ufam mu i się zgadzam. Mimo że czasami wygląda to tak, jakby nie do końca było uczesane, ale być może to jest fajne.
Efekt ma być.
Bardzo wam dziękuję.
Dobrze, dziękuję również za rozmowę, do zobaczenia.